Hej, tu Franek. Jesteśmy na stacji Wrocław Mikołajów i jedzie pociąg InterCity Kossak. Przeleciał przez stację Kossak. Pociąg InterCity. Pojechał. Więc pa. Hej, tu Franek. Jesteśmy na stacji Wrocław Mikołajów i jedzie pociąg InterCity Kossak. Dzisiaj ponownie. EU160 Griffin! I grupa wagonów klasy drugiej! I dwa wagony klasy pierwszej na końcu składu. Przeleciał przez stację Kossak. Pojechał. Znika na stacji Wrocław Popowice. Pojechał, więc pa.